Cześć, tu Hanna. Jest 28 listopada 2022 roku. Nagrywam dwie części. A tutaj w pierwszej części tylko chcę Wam powiedzieć, że żyjemy w czasach ciekawych, gdzie mamy działania wojenne piątej generacji, a ja w pierwszej części przeczytam Wam tylko pewien wpis najnowszy od 17 litery alfabetu. To trochę tak ku przestrodze, a trochę jako zapowiedź następnego filmu z wiadomościami. To jest wpis numer 4966. Co jest zakodowane w Twoim DNA? Kto to tam umieścił? Czemu? Ludzkość jest represjonowana. Nie będziemy więcej represjonowani. Informacja to wiedza. Wiedza to potęga. Informacja to władza. Jak chronisz swoje DNA? Toczy się wojna o Twoje DNA. Chroń swoje DNA. Wzniesienie. I to by było na tyle. A też ten drop mi przypomina, jak swego czasu komendanci polskiej policji wysyłali takie rozkazy do swoich podwładnych w Polsce, że mają oddawać swoje DNA, jeśli chcą robić karierę. No i to tyle na temat DNA. DNA ma w tej chwili dwie nici. Podobno ma przy wzniesieniu mieć 12 nici. Trochę sobie tego nie mogę wyobrazić, ale na pewno mam ochotę chronić swoje DNA i niczego sobie z moim DNA nie pozwolić zrobić. Dziękuję Wam na razie za uwagę. Zapraszam na drugą część. Serdecznie pozdrawiam.